Cześć i czołem, moi drodzy podróżnicy, witam Was 28 lipca 2022. Autostrada A2, godzina 12:58, no można powiedzieć 13. Dojeżdżamy do węzła Dąbie, no za 3 km mamy je. A my za jakieś 21 km zjeżdżamy tutaj z autostradki na takie tam wioseczki i właśnie opłotkami dobijamy do Ozorkowa. No jest to troszeczkę krótsza droga. Może nie jest taka rewelacyjna, ale jest. I dlaczego tędy i tak? Otóż dzisiaj wystartowałem w Luboniu, z Lubonia. Tam miałem dostawę stali nierdzewnej i profili. Tak więc tam wczoraj się rozładowałem w Luboniu, natomiast dzisiaj rano załadunek w Tarnowie Podgórnym. I jadę teraz właśnie do Ozorkowa zrzucić to, co mam na aucie. Potem mam pojechać do Rzgowa, załadować się towarem na Nowy Sącz. No i dzisiaj jeszcze tam właśnie w stronę Nowego Sącza pocisnąć, żeby na jutro na godzinę 7 rano być w firmie na rozładunku. No tak to, moi drodzy, w tej chwili, na obecną chwilę to wygląda, to co mnie czeka. A co było wcześniej? Otóż, moi drodzy, tak od razu chcę zacząć od tego, że chcę pozdrowić Damiana. Otóż z Damianem spotkaliśmy się. Damian jest również kierowcą, no, jeżeli nie wspomniałem. Spotkaliśmy się na Śląsku, nie pamiętam w jakim to mieście było, na firmie, która produkuje kleje do płytek ceramicznych i tam jakieś jeszcze, tam nie wiem, może jakieś masy poziomujące czy coś. No dla budowlanki, kurczę, tam produkuje jakieś tam właśnie te rzeczy. I tam żeśmy sobie właśnie postali, pogadali, Damian mnie rozpoznał, więc żeśmy troszeczkę porozmawiali na temat filmików i tego, jak nagrywam, dlaczego nagrywam. No i wiecie, i takie tam nasze tematy, jakimi kierowcy się, kurczę, zazwyczaj dzielą, historiami. Tak więc czas nam naprawdę fajnie upłynął. Było trochę śmiechu, wesołości. Od czasu do czasu dołączał do nas jakiś kierowca. No i wiecie, jakoś ten czas w oczekiwaniu na załadunek szybciutko, kurde, naprawdę, szybciutko zleciał. I no, jak to zawsze bywa, co dobre się wszystko kończy. No i żeśmy się rozjechali każdy, kurde, w swoją stronę.
Tak więc tak to wyglądało. Tak więc jeszcze raz, Damian, pozdrawiam. Kolejna sprawa. Moi drodzy, jak wygląda lipiec? Lipiec no, wygląda trochę cienko, jeżeli chodzi o kilometry. Średnia wychodzi około 1800 km tygodniowo. Mój kolega z pracy miał transport, znaczy taki tydzień, gdzie zrobił tylko 1400 km. Więc nie do pozazdroszczenia. Co tu jeszcze by rzeknąć? No ja w tej chwili, no mówię, mam tak, że dojadę do Ozorkowa, będę miał, kurczę, i to czwartek dzisiaj mamy, nie środę. Ja w środę już powinienem mieć taki przebieg. A tu w czwartek po południu ja będę w Ozorkowie i będę miał, kurczę, przejechane dopiero około 1300 km. To jest naprawdę niewesoło. Chociaż z Ozorkowa później jadę do Rzgowa i ze Rzgowa jadę na Nowy Sącz i jeszcze jeden adres i później, nie wiem, jakiś powrót. Będą szukać i dzida z powrotem. No, obawiam się jednego, żeby nie było to jakaś te materiały budowlane, kurczę, na powrocie. No tak czy inaczej, no jest optymistycznie, chociaż tylko pod tym względem, że no spalanie przynajmniej jest ładne, bo w tej chwili mam 27 na setkę. No tak więc całkiem, całkiem sobie to wygląda. I tak mniej więcej 28, 29 co tydzień, kurczę, tak mniej więcej mam, jak zjeżdżam. Więc jest fajnie. No jeżeli kilometrowo nie nadgonię, no to przynajmniej jest premia za, wiecie, za spalanie. Zawsze tam parę stówek wpadnie za to, że wiecie, przeoszczędzone jest. Co tu wam jeszcze by rzeknąć? O, jeżeli chodzi o ten tydzień, kurczę, no to powiem wam szczerze, naprawdę wkurzająca sprawa, bo zdecydowana większość, można powiedzieć wręcz wszystkie praktycznie mówiąc ładunki, są to ładunki, które wymagały załadunku lub rozładunku bokiem, jednym albo na oba. No, taką siłkę mam w tym tygodniu zrealizowaną, że kurde, normalnie nie potrzebuję nigdzie łazić, szwendać się, kurczę, tyle tych desek poprzerzucałem, pasów się poupinałem, kurczę, naskakałem po tej naczepie. No, powiem wam, że żadna siłownia mi nie potrzebna. Ani małpi gai, że tak powiem. Ja nie wiem skąd i jakim sposobem, kurde, ta opona się, kurna, trzyma dalej na tym brzuchu, kurde. Tu człowiek, kurde, naprawdę siódme poty z siebie wyciska. Powiem wam, że kurde, czasami trzeba się przebierać nawet do 2 razy dziennie, bo się tak upołoci człowiek. A tu kurna, jak było sadełko, tak jest, no. Ech, no co tam gadać dużo.
Tak więc, moi drodzy, było dość ciekawie. Jeżeli chodzi o towary, jakie przewiozłem w tym tygodniu, no to z najciekawszych 29 palet piwa z kampanii piwowarskiej w Tychach. To trzeba było dostarczyć do Łodzi. No powiem wam, że kurczę, naprawdę fajnie, bo tam na miejscu sprawnie załadunek, co prawda na oba boki, dwóch wózkowych. No to trzeba było się naprawdę spinać, żeby, wiecie, zdążyć, kurde, przy dwóch wózkach, kurde, jeżdżących i w dodatku oni nie wkładali pojedynczo palety, tylko, kurde, brali dwie palety na raz. Więc, no powiem wam szczerze, prędkość załadunku była taka, jakby, kurde, czterech na wózkach jeździło, kurczę, gdzie pojedynczo, kurde, palety dowożą, nie? To tak jakby cztery wózki jeździły. No, taka szybkość załadunku była, kurde. Raz, ciach, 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 pach, kurde. I auto załadowane. No. Więc tam poszło w tej kampanii piwowarskiej, kurde, fajnie było i pod dachem. Fajny zapach. No, tego słodu, kurczę, tego piwa. No, powiem wam, że to tygryski lubią najbardziej. No, tak więc z tym piwem do Łodzi. No, było trochę ładunków, kurczę, no, ze stalą. Będzie teraz ładunek z profilami okiennymi. No, będzie taki lekki miszmasz, kurczę, jeżeli chodzi o ten tydzień. Ale jak mówiłem, wszystko, kurna, bokami, kurde. Jakby nie było można, kurde, z rampy czegoś zrobić. Nie, wszystko bokami. I teraz jadę właśnie, kurczę, zrzucić bokiem rozładunek, załadunek, później w Rzgowie znowuż bokiem. Jutro w Nowym Sączu rozładunek bokiem, u kolejnego klienta również bokiem rozładunek tych profili. I co na powrót będzie i jak będzie ładowane, tego nie wiem. No. Normalnie siłownia, kurczę, panie. Aż mi się, kurde, mule takie robią na ręcach, że kurczę, jeszcze trochę Pudziana przegonię. <laughs> Nie, dobra, żarty na bok. No. Jakbym miał taką łapkę jak Pudzian, to nie wiem. No. Tak czy inaczej, no dość wysiłkowy tydzień, chociaż dobrze, że kurczę ten upał, kurczę, trochę ustąpił i nie dał w kość. Bo tak to by było naprawdę nieciekawie. No.
Co by tu wam jeszcze poopowiadać? O, moi drodzy, chcecie się pośmiać? Proszę bardzo. Otóż jadąc tutaj właśnie od Poznania, objeżdżałem jedną z bramek Kulczyka, właśnie tą starą trasą na Wrześnie. No i kto jeździ, to wie, tam jest parę skrzyżowań, kurczę, z sygnalizacją świetlną. No i czasami bywa tak, że dojeżdża się do skrzyżowania, widzę, że zmienia się światło, na prawym pasie stoją ciężarówki i zanim one się, mówię, rozbujają, no to cyk na lewy pas i z rozpędu po prostu ich wyprzedza. No ale teraz tak już nie robiłem. Nie, takich rzeczy dzisiaj nie robiłem, bo wiecie, takim równym tempem sobie jechałem, kurczę, i chyba tylko na jednym skrzyżowaniu stanąłem. A tak to wszędzie jakoś przelatywałem na tym zielonym. Ale generalnie trzymałem się z tyłu za innymi. I było 6 takich ciężarówek, które się tasowały jak karty w pokerze, kurczę. Normalnie raz jedna pierwsza. Za kawałek ją wyprzedzili na kolejnym skrzyżowaniu, kurde, inni, kurczę. I ona jak była pierwsza, tak się znalazła na końcu tego peletonu. I tak, kurczę, tego. A to któryś ze środka się wyrwał, który tam trochę lżejszy i się szybciej mógł bujnąć, kurde. No i takie, wiecie, takie roszady, takie, kurczę, zmiany. I powiem wam szczerze, że brakowało, kurde, jakiegoś fajnego komentatora sportowego, który by to też tak troszeczkę z jajem to określił, opisał, kurczę, no i normalnie boki można było zrywać, a to by mniej więcej coś takiego brzmiało. Proszę państwa, kierowca w ciężarówce z niebieską blandeką jedzie na samym końcu, ale co, nie, niesamowite. Proszę państwa, on zjeżdża na lewy pas i zaczyna wyprzedzać tego, który jechał przed nim. Tak, wyprzedza go. Ale nie wiem jak, proszę państwa, to będzie wyglądało, bo właśnie dojeżdżają do świateł. Na tych światłach stoją ciężarówki na prawym pasie. On ich bierze lewym. Tak, proszę państwa, bierze ich lewym, gdyż się zmieniły właśnie światła, ma zielone. Ci się nie mogą rozpędzić. Ten ich bierze po lewym pasie. Tak, tak, proszę państwa, wziął ich wszystkich. Zjechał na prawo. Jak i on szczęśliwy. Tak, proszę państwa, i jedzie, i jedzie. Proszę państwa, jedzie. Ale cóż ja widzę? Znowu światła. Czerwone. Nie no, hamuje, musi wytracić tą prędkość. Hamuje. Staje przed tymi światłami. O nie, kurczę, co z jego przewagą? Ale proszę państwa, patrzę, pomarańczowe, jest zielone, rusza, rusza, ale nie, nie da rady. Z tyłu rozpędzeni, biorą go znowuż tak jak on wcześniej, biorą go po lewym pasie, wyprzedzili go, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Nie no, proszę państwa, był przed chwilą pierwszy, spadł na piątą pozycję. No i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Można było sobie naprawdę Bardzo fajnie ten czas umilić, kurde, oglądając to. I powiem wam szczerze, nie wiem, może któremuś się udało ugrać, kurde, 10 sekund na tym całym odcinku drogi, aż do zjazdu na autostradę A2. A ile przy tym, kurde, paliwa się spaliło, bo trzeba było odepnąć, kurczę, bo trzeba było wyprzedzić i tak dalej. Nie no, to zaoszczędzone paliwo, kurczę, które, wiecie, nie straciło się go, kurczę, przy zatrzymaniu na światłach, tylko się poszło lewym pasem, kurczę, tak wykorzystując trochę tego jeszcze tego rozpędu. No niestety nie pokrywało, kurczę, tego paliwa, które, kurde, później się traciło przez właśnie wyprzedzanie i kurde, takie, wiecie, 1-2 kilometry na godzinę szybciej, kurczę, jeden od drugiego jechał i się, kurde, musieli wyprzedzić, nie?
Przed tobą zjazd.
Ale za kawałek spadał, kurczę, na drugą, trzecią pozycję, bo inny się trafił, kurde, szybszy, bardziej zwinny, czy tam coś. No, tak więc taka narracja moja, kurczę, <laughs> mam nadzieję, że wam się podobało. No, tak więc albo ktoś powie, kurczę, Paweł powinien zostać komentatorem sportowym. Tak. <laughs> No, zabójna wyobraźnia, nie? No. Tak więc, moi drodzy, tak to wyglądało.
Po 800 metrach zjedź.
I tym wesołym akcentem dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich ciepło i do zobaczenia następnym razem. Hej!